Słuchajcie, według najnowszych danych UNICEF-u w Polsce jest więcej dzieci z nadwagą niż z niedowagą. Żaden rodzic nie chce, cytując tutaj Michała, żeby jego dziecko było więźniem własnego ciała. Więc teraz porozmawiamy o tym, jak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne jest zadbanie o dzieci, kiedy dojrzewają, żeby usunąć w tym podłym świecie, kiedy jemy naprawdę straszne rzeczy, jak zadbać o to, żeby nasze dzieci do ich organizmów te wstrętne rzeczy nie trafiały.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Aleksandra Wolska, dietetyk dziecięcy jest razem z nami. Cześć Ola, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Jakub Bukowczan, endokrynolog. Panie doktorze Jakubie, dzień dobry, witamy cię serdecznie.
Dzień dobry.
Słuchajcie, najnowsze badania pokazują, że cukier w różnej postaci bardzo przyspiesza dojrzewanie u...
Szczególnie słodziki ma, tak.
Mhm.
Nawet niż, bo to na tym skupili się tajwańscy naukowcy, prawda?
Tak, to chodzi o, o, chodzi konkretnie o badanie, które, które zostało um, opublikowane i doniesienie, które zostało, prawda, tu ogłoszone na, na um, ogólnoświatowym zjeździe Endo dwadzieścia pięć w San Francisco w lipcu tego roku. I konkretnie chodzi o niektóre słodziki, jak aspartam, acesulfam K, gliceryzynę. I chodzi o to, że te właśnie substancje słodzące mogą przyspieszyć do, dojrzewanie, czy powodują przedwczesne ośrodkowe dojrzewanie u dzieci, które znaczy zwiększają, nie potrafimy powiedzieć jak bardzo, ale u niektórych dzieci, które posiadają pewne genetyczne skłonności, potrafią te, te skłonności przyspieszyć.
Jak bardzo, Kuba? Mhm.
I to zależy od właśnie tych genetycznych predyspozycji, ale również od płci.
Dobrze, czyli jeżeli teraz do, dziewczynka y, według siatki centylowej zaczyna dojrzewać w wieku, o te pierwsze cechy.
No generalnie jeśli, jeśli jest przed ósmym rokiem życia u dziewczynek, to jest to nazwane przedwczesne dojrzewanie.
Mhm. Okej.
Jeśli przed dziewiątym rokiem życia u chłopca, to jest to przedwczesne dojrzewanie.
Okej, a teraz jak bierzemy pod uwagę te dzieci, które są futrowane zdrowszym, wydawałoby się, niż cukier słodzikiem, to o jakim wieku e, wczesnego dojrzewania mówimy?
Mhm.
Zdarza się też, że
W sensie, że...
no nawet sześć, pięć lat to jest możliwe?
No tak, tak, oczywiście, z, z, zdarza się pięć, sześć, oczywiście jak najbardziej, tak, tak, tak.
O.
Czyli mówimy o sytuacji, kiedy dziewczynka na przykład zaczyna dużo wcześniej miesiączkować, piersi rosną za wcześnie, chłopcy mają bardzo potężny wystrzał hormonalny zdecydowanie za wcześnie. Ola, dzisiaj jesteśmy zalani produktami, na których jest napisane no sugar, bez cukru, tu nie ma cukru. Czy one są bezpieczne? To oznacza, że tam nie ma nic słodkiego, możemy naszym dzieciom to dawać?
To zależy oczywiście. Natomiast tak, rzeczywiście producenci używają tego hasła bez cukru.
Ale zazwyczaj niestety tam mimo wszystko ten cukier jest w postaci chociażby słodzików albo jakichś zastępników e, cukru. Więc musimy być bardzo ostrożni, musimy czytać etykiety, bo ten cukier niestety jest w większości produktów.
Czyli w tym, co tutaj mamy?
Patrzę na taką piankę.
Mhm. Ta, ta pianka to jest praktycznie sam cukier.
Ja już nie mogę na nie patrzeć.
E, prawdopodobnie w składzie mamy cukier, syrop glukozowy, e, być może jeszcze jakieś inne, e, inne słodziki, natomiast e, no tutaj na pewno mamy sam cukier.
E, Co powiecie na to, że za naszych czasów, że, że, że zabrzmią jak z Gret, e, to na patyku, to na patyku e, nad ogniskiem smażyło się kiełbasę.
Okej, boomer.
A teraz, zgodnie z amerykańskimi trendami, smaży się piankę.
Marshmallows.
Niestety tak, jak robimy ognisko, no to pierwsze pytanie dzieci, czy będą pianki.
Mhm.
No nie jest to dobre. Nie powiem, że ta kiełbasa też jest jakimś super wyborem, ale pewnie trochę lepszym niż taka pianka. Natomiast tak, no niestety jest taki trend wśród i dzieci, i młodzieży, a nawet dorosłych, żeby, żeby te, te pianki sobie przypiekać, czy w ogóle, żeby sięgać po te wszystkie słodkie rzeczy.
Mhm.
Kuba, a czym grozi takie przedwczesne dojrzewanie u dzieci?
To jest olbrzymi stres dla dziecka, ponieważ dziecko zaczyna się wyróżniać od innych. Powoduje, że wygląda inaczej. Dzieci nie lubią się wyróżniać, nie lubią wyglądać inaczej. Też zaczyna szybciej rosnąć. O ile wcześniej dzieci chcą generalnie być wyższe, to o ile na początku jest wyższe, to ostatecznie osiąga niższy wzrost niż, niż w dorosłości, niż, niż inni. Też um, powoduje to emocjonalny stres, ponieważ um, powoduje, że oczekiwania od takiego dziecka są, są jakby większe.
A, wyglądasz na starszego, to...
Oczekuje się od starszego i powinien się zachowywać też doroślej.
A.
Też no, bardziej zwracają uwagę, na przykład dziewczynki mają piersi, więc wzbudzają zainteresowanie chłopców za wcześnie, więc to też jest dla nich olbrzymi stres.
Za wcześnie?
Więc
No to rozumiem, to za tym idzie także pewien rozwój emocjonalny, prawda? Bo to nie jest tylko tak, że ten wystrzał hormonów przedwczesny powoduje to, że dziecko szybciej rośnie, tylko dojrzewa także emocjonalnie za szybko.
Mm.
znaczy niekoniecznie jakby rozwój emocjonalny nadąża za, za rozwojem fizycznym i to jest olbrzymi stres, bo dziecko nie radzi sobie z tym wszystkim. Jakby nie,
Mm.
Mhm.
nie, nie akceptuje tych zmian.
Czyli dojrzewasz fizycznie, a emocjonalnie nie i psychicznie. I to jest ta przepaść, która powoduje, że dziecko się zapada.
Mhm.
I tłumaczymy niegrzeczne zachowanie dziecka czymś tam, tak?
Tak, to powoduje często.
Strofujemy je, co jeszcze zapętla się tym bardziej.
Tak.
No to, to po prostu tak wbrew naturze to się dzieje.
Tak. Nakręca spiralę lęku.
Nakręca.
No.
Ola, y, napoje to jest kolejna sprawa, która dzisiaj jest na tapecie wszędzie. To jest, tak, ten popularny gazowany napój.
Mhm.
Ile tu w takim pół litrze będzie łyżeczek cukru realnie?
O Jezu, dużo, pięć, siedem łyżeczek.
Okej. Mhm. A jeżeli mam napisane y, bez cukru, to i tak rozumiem, tam jakiś słodzik zazwyczaj jest, prawda?
Albo zero.
Tak, słodzik na pewno będzie, natomiast to zawsze będzie lepsza opcja, ta bez cukru, w przypadku tego napoju konkretnie, ale mimo wszystko tam będzie słodzik. I mimo wszystko przyzwyczajamy się do słodkiego smaku, pijąc tego typu rzeczy.
To czego, co, co, co ja mam szukać, albo inaczej, czego mam, na co mam zwracać uwagę w składzie, kiedy czyta, czytam opakowanie, żeby uniknąć tego, o czym Kuba mówił, czyli tego wszystkiego, co dla mojego dziecka będzie niedobre, mówię o tych słodzikach.
Mhm.
No przede wszystkim w ogóle zacznijmy czytać etykiety. To jest bardzo duży problem, wielu rodziców tego jeszcze nie robi. Odwracamy produkt i patrzymy, co jest w składzie. No jeżeli mamy cukier, to sprawa jest jasna, tak? Jeżeli w składzie jest cukier, no to raczej odkładamy produkt, ale tam może być miód, może być sacharoza, może być syrop glukozowy, może być e, aspartam, e, ksylitol też może być.
A ksylitol? Ale jest zdrowe czy nie?
No uchodzi za ten zdrowszy, jest to naturalny słodzik. On będzie lepszą opcją. Natomiast w tym wszystkim, w tym naszym całym słodkim świecie najgorsze jest to, że my przyzwyczajamy dzieci do słodkiego smaku, więc niezależnie co w tym produkcie się znajduje, czy to jest naturalne, czy to jest chemiczne, syntetyczne, to to dalej jest słodkie i nasze dzieci się do tego przyzwyczajają.
Ola, jesteś mamą. No i powiedz mi, jak można dziecku wytłumaczyć, żeby nie sięgnęło po czekoladę, po te żelki, po tą piankę, jak wszyscy to jedzą, jak wszyscy piją te słodkie w przerwie, bo wybiegną do sklepu w pobliżu szkoły.
Do sklepu, do automatu.
No albo z automatu, no.
No właśnie, ta dostępność jest teraz ogromna. No wytłumaczyć będzie ciężko, bardziej stawiałabym tutaj na dawanie przykładu. Czyli pokazujmy dziecku, z czego my korzystamy w domu, pijmy wodę. Wiecie, słodkie też jest dla dzieci, jakby wszystko jest dla ludzi, dla tych małych również. Natomiast tutaj liczy się ilość, częstotliwość, z jaką sięgamy po te wszystkie rzeczy, więc po prostu dawajmy przykład, pozwalajmy, uczmy dzieci, jak z tego wszystkiego korzystać, bo to nie zniknie. I też rolą <laughs> rodzica nie jest ukrywanie tego wszystkiego, tylko jako rodzice uczmy dzieci, jak z tego skorzystać po prostu.
Mhm.
Super.
Znaczy, też są ważne, że jest jakby dawanie zdrowych alternatyw, uczenie dzieci, że są zdrowe alternatywy, są owoce, są, są warzywa, że, że to są zdrowe rzeczy, że można je jeść. Też, że i też wracając do przedwczesnego dojrzewania, też chciałbym uczulić, że rodziców, że są możliwości leczenia tego, że to jest bardzo ważne, żeby zgłaszać się z tym do lekarza, że tym się zajmują endokrynolodzy, okay?
Okej.
Że, to, że to się leczy, że można ten proces opóźnić.
Mhm.
Okay? Że to jest bardzo
Naj...
Bardzo ważne.
ważne.
Tak, najpierw nie, nie przyspieszajmy.
Mhm.
Tak?
Nie podawajmy dzieciom e, tych rzeczy, które mogą napędzać ten przyspieszony wzrost.
Mhm.
W tych ostatnich badaniach wyszło na to, że są to słodziki. Oczywiście za chwilę się pojawi ktoś, kto powie, że nie ma ostatecznych dowodów, bo badań na dzieciach się nie przeprowadza. Są to badania, jak zaznaczyłeś, Kubo, obserwacyjne.
Obserwacyjne.
Ale lepiej dmuchać na zimne. Wasze obserwacje potwierdzają, że to się dzieje zdecydowanie za szybko.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.